Nagle artyści, artystki, które, wiesz, przez półtora roku milczały całkowicie, prawie dwa lata milczały całkowicie, teraz nagle po prostu jest zalew wypowiedzi o tym, że to, co się dzieje w Gazie, jest nieakceptowalne. I wiesz, i, i znowu, jakby bardzo dobrze, że takie głosy się pojawiają, ale o tym, że w Gazie trwa ludobójstwo, wiadomo od bardzo, bardzo dawna. I jednak bardzo, tak jak w wypadku polityków to brzmi właśnie jak trochę zarządzanie kryzysowe i ukłon w stronę opinii publicznej, tak właśnie w wypadku tych, e, tych gwiazd estradowych, filmowych i tak dalej, to też trochę brzmi jak zarządzanie kryzysowe wizerunkiem. To jest, wiesz, to jest, to jest po prostu hasło, y, zaraz się okaże, że wszyscy byli przeciwko temu, tak?
Wiesz,
Jak, jak...
tak, tak jak pisał Omar El Akkad, y, kanadyjsko-egipski pisarz, w, napisał takiego wiralowego tweeta, potem napisał też esej, bardzo piękny, zresztą polecam.
Dokładnie.
One day everybody will have been against it. Przyjdzie taki dzień, że wszyscy będą twierdzili, że zawsze byli przeciw.